Wiem, że bardzo poważne rzeczy dzieją się w Ewangelii na tą niedzielę, ale jest w niej coś, co mnie rozbawiło. Jeśli jeszcze nie czytaliście, to takie krótkie podsumowanie. Właściwie dwie rzeczy. Pierwsza to cud Pana Jezusa, przywraca słuch oraz mowę człowiekowi głuchoniememu. Ale druga rzecz to Pan Jezus prosi tych wszystkich, którzy byli świadkami tego cudu, aby nie rozpowiadali, co widzieli. Zatrzymajcie to dla siebie, mówi. Nie rozgadujcie. A oni co? Lecz im bardziej przykazywał, tym gorliwiej to rozgłaszali. No i tak sobie myślę, że na miejscu Pana Jezusa, jakbym ja mógł czynić cuda, to bym pozamykał usta tym wszystkim, co nie potrafią utrzymać tajemnicy i wbrew Jego nakazowi rozgadują, co widzieli. Może lepiej, że nie mam takiej mocy. Ale nie o tym tak naprawdę chcę dzisiaj mówić. Witam serdecznie, ksiądz Krzysztof. To, co najbardziej przykuło moją uwagę w tej Ewangelii, to to, co się wydarzyło w momencie samego cudu, a dokładniej to, co się stało zaraz przed uzdrowieniem. Czytamy, on wziął go na bok osobno od tłumu. Na bok osobno od tłumu. Ciekawe, Pan Jezus chciał być z nim na osobności, bez głośnego tłumu, tylko on i ten biedny, chory człowiek. Nie chciał robić sceny, chciał być z nim sam na sam. Uwaga, Pan Jezus chce być ze mną i z tobą sam na sam, z dala od głośnego tłumu, z dala od problemów tego świata. Aby spotkać się z Jezusem, trzeba odejść na bok osobno od tłumu. Dlaczego? Ano właśnie dlatego, żebyśmy mogli Go usłyszeć i do Niego mówić, skupić się tylko na byciu z Nim. On wziął go na bok osobno od tłumu, włożył palce w jego uszy i śliną dotknął mu języka, a spojrzawszy w niebo, westchnął i rzekł do niego Effata, to znaczy otwórz się. Zaraz otworzyły się jego uszy, więzy języka się rozwiązały i mógł prawidłowo mówić. Czy wy też zauważyliście coś w tym fragmencie? Jezus najpierw przywraca słuch, a później mowę. Włożył palce w uszy i dopiero dotknął języka. Po pierwsze, naucz się słuchać, a dopiero później mów. Myślę, że takie jest przesłanie. Dla mnie osobiście jest to bardzo wymowne, bo kiedy analizuję swoją własną modlitwę, to zauważam, że często zbyt wiele gadam. Wyrzucam wtedy z siebie swoje prośby, swoje problemy, a Jezus mówi: poczekaj, zatrzymaj się, posłuchaj. O wiele łatwiej jest dużo mówić, a o wiele trudniej słuchać, zwłaszcza słuchać Pana Jezusa. I może podobnie jest z tobą, podobnie jest z twoją modlitwą. Za dużo gadasz, a nie potrafisz słuchać. Najpierw uleczył jego uszy, żeby słuchał, dopiero usta, żeby mówił. A tym, którzy za dużo mówią, kazał nie rozpowiadać, ale oni nie słuchali, gadali, a nie słuchali. A mieli słuchać, a nie gadać. Ciekawa ta Ewangelia i dużo się w niej dzieje, ale ja osobiście tak ją odbieram. Po pierwsze, Pan Jezus chce, żebym w tym rozbieganym, rozkrzyczanym świecie znalazł miejsce i czas na intymne, osobiste spotkanie się z Nim. Obok, osobno od tłumu. I dopiero wtedy chcę, abym po pierwsze Go usłyszał, a dopiero później do Niego mówił. Dzisiaj dopiero widzę, że w moim spotkaniu z Panem wszystko było odwrotnie. Za dużo gadania, za mało słuchania. I może ty czujesz podobnie. A jeśli tak, to poproś Chrystusa, aby ciebie też wziął osobno z dala od tłumu, a później aby otworzył twoje uszy, abyś mógł go usłyszeć i otworzył twoje usta, byś nauczył się do niego mówić. Więc bierzmy się do roboty z Panem Bogiem.